Witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. Tak, jakby ktoś się spytał, to to ja jestem. Ja wam w późniejszym czasie to wytłumaczę. No, nie wiem, co się stało z moim kontem. I kurde, chciałem po prostu normalnie sobie dzisiaj coś obejrzeć na YouTubie, a tam nie mogę wejść. Więc mówię, okej, prawdopodobnie trzeba się zalogować. I tam się loguję, a tam nie mogę. I tam jak udaje mi się zalogować, to mi się pokazuje coś takiego, że zostanie moje konto usunięte w ciągu 29 dni. Więc zapraszam na ten kanał, bo na tym kanale będą głównie odcinki. Tak więc no. A taką pierwszą gierką na kanale tym będzie Brawl Stars, tak więc no. Jak wiemy, tutaj jakieś skrzynki zostały dodane, jakieś nowe oferty. Nawet nowe jakieś skrzynki tutaj zostały dodane. Co to jest? Chłopie. Kuźwa, ile tu rzeczy dodali, nie? Dobra, no mamy nowy sezon jak zawsze. Mamy tutaj 1000 monet. Mamy tutaj jakieś rzeczy. Więc bo i trzeba tutaj jakieś tory zdobywać. Tutaj mamy jakieś tory do zdobycia, więc na początku sobie je zdobędziemy. Kogo ja leveluję? Na początku leveluję Kruka na poziom 11, bo chcę mieć go na hiperdoładowaniu. A później zajmuję się innymi zadymiarzami, bo nie chce mi się zajmować tymi, bo głównie się zajmuję tymi zadymiarzami, których mam blisko na wymaksowaniu. Więc tak na luzie sobie może na początku zagramy na... Kurde, kogo możemy sobie wziąć? A weźmy sobie postać, którą mam nisko rangowaną. Kogo ja mam tak nisko rangowanego i jakim zadymiarzem dawno nie grałem? Jackie dawno nie grałem, więc mógłbym Jackie zagrać. Na Jackie mam też hyperkę, ale nie wiem, czy będę ją miał. Znaczy, jak głównie leveluję postacie teraz głównie pod hiperdoładowania z tego powodu, że... No właśnie mi się trochę będzie mi się opłacało z tego powodu, że... No po prostu hiperdoładowania, zbierajmy je, to się przyda faktycznie w późniejszym czasie. A i w końcu Brawl Stars dodał w końcu dobre dobieranie graczy. Oj, Jackie to będzie robiła dużo. O kuźwa, o kuźwa. No kuźwa, o kuźwa. O kurde, o kurde. No kuźwa, nic nie robią, o Boże Maria, dawaj po... Ja pierdzielę. Co za boty, co za boty, co za boty, nie? Prawie umarliśmy, ale nie poddajemy się. O kuźwa, o kuźwa. O, o, o!
Jest, dobra, wielkie starcie, nice.
Seriously? This.
Jest, dobra, mamy wielkie starcie. Jest, dobra. Wielkie starcie. Jest dobrze, dobra, jest git, jest git, jest git.
Let's go kick some.
Mamy jakieś tory odblokowane. Na czym to polega? Kuźwa, mam jakąś skrzynkę, otwieramy skrzynkę jakąś. Coś odblokowałem, co to? Magnes zadymiarski, nowy super atak. Subway, przyciągaj zadymiarza na swoją pozycję. Ciekawe. Ciekawe. Jakieś spreje, nie spreje, kurde. Ciekawe, no i mam teraz jakieś gówno. Ciekawe. I teraz muszę wygrać drugą rundę, żeby dostać kolejną parę torów. I tak codziennie. Bo tutaj nawet diament, nawet te klejnoty da się zdobywać. Ile tego jest? O Boże Maria, ile tego? Kurde, ciekawe. Dobra, mamy jeszcze jakąś nagrodę do odblokowania w sklepie, więc sobie weźmy. Co to jest? Jajtastyczny tik. O Boże Maria, coraz ciężej się wymawia te nazwy. Nowości. Gram trochę tego w Brawl Starsa, ale nie gram zbytnio często.
Muy caliente.
O, ten całkiem spoko jest. Ja nie gram zbytnio w Brawl Starsa tak jak inni, bo nie jestem, bo ta gra mnie nie uzależnia bardzo. I zbytnio... To trafiłem emotkę z karnetu zadymiarskiego. Chyba. Dobra, mamy kruka też, więc sobie pogramy sobie krukiem. Przyda się pograć sobie trochę krukiem, bo kruk to jest moja ulubiona postać w tej grze. Lubię tą postać bardzo. Jak mówiłem, a miałem wam powiedzieć, co się stało z moim kontem. No jak chciałem sobie normalnie obejrzeć sobie coś, to pokazuje mi, że jest problem z logowaniem. Mówię, no dobra, okej, trzeba się zalogować. Tam próbuję się zalogować, a tam pokazuje mi, że nie mogę. To nie wiem właśnie, co z tym. Mówię, no dobra, może w późniejszym czasie mi się to może mi się w późniejszym czasie to mi się naprawi, nie? Ale mi się to nie naprawiło. I no tak. Właśnie to jest dziwne, dlaczego mi się to nie naprawiło.
Natomiast no, gramy z jakimś toksikiem. Trzeba na toksików uważać i to bardzo. Kuźwa mać kolejny toksik. Dobra, zabity. Kuźwa, sam zostałem. A został spowolniony na chwilę. No, jestem w klitce, jestem. Ja pierdzielę. Nie ta kondycja co kiedyś. Ja to kiedyś na chwilkę bardzo dużo robiłem. A teraz trochę mniej, bo mniej gram. A i moją kolejną legendą jest do zbierania Leon. Tak więc no, moi drodzy widzowie. O, zagrajmy sobie Darylem. Daryla mam na maksie, on jest czołgiem też, więc dlaczego by sobie czołgiem nie zagrać? Czołg to przyda się i tyle. Tak więc no. Jak widzimy, tutaj są postacie wysoko rangowane, to jest jeden Frank na maksymalnej randze. No, mamy całkiem blisko skrzynki, więc nie trzeba się zbytnio bać. Dobra, chodźmy sobie na środek. My sobie będziemy sobie tutaj czekali na ofiarę. Idzie tutaj całkiem sporo ofiar moich. Więc nowych ofiar. Let's go. Jest, zabity. Jest, dobra. O kurde, tam jest ten Poco cały nowy. Dobra, ładujemy sobie tarczę też. Ale wcześniej porobiłem ładnie. No, jestem zamknięty trochę w klitce, tam jest ta. Jezu, jak ona miała ta. Dobra, spierdzielamy. Dobra, wielkie starcie jest, dobra, oni mają 7. O kuźwa, użył super ataku. Dobra, hyperka. O, ale to ładne było. Uderzyłem go, jak użyłem super ataku tej beczki. To właśnie teraz ten. Ciekawe, czy wygramy. Nie no, nie, chyba wygramy, nie? Mamy jednego tego, Jezu, jak on miał... Cordeliusa na... Który ma tutaj, ma całkiem sporo tych... O kuźwa, ten Poco całkiem sporo bije. Prawie, prawie umarłem. Dobra, wygraliśmy. Dobra. Wygraliśmy tutaj rundkę. Bezproblemowo. No, mamy kolejne tory i mamy kolejną nagrodę. Mamy monety 200. Dobra. Mamy tutaj 1000 punktów mocy. Wow, nice. Mogę ulepszyć kółko? Nie, pieniędzy potrzebuję, bo biedny jestem. Mam jakiś nowy tryb. Tak więc no.
Na czym polega ten tryb? No jakieś ten, a to ja się w to nie bawię. Ja się boję, ja gram tercę na razie. Dobra, już jestem. Musiałem zrobić małe cięcie, bo musiałem coś tam powiedzieć i jest gites. Właściwie event Brawl Starsowy został dodany do Brawl Starsa. Znaczy ten event z Subway Surfers został dodany do Brawl Starsa. Całkiem to fajne. No Darylu to zbytnio nie gram, bo on jest całkiem ciężką postacią do ogarnięcia, ale jakoś mi się udało wbić tą rangę. Ma jakiegoś tam Franka, ej, Franka. Dobijamy, dobijamy. Poczekaj! Ej, już jestem. Przepraszam, że zapomniałem w ogóle wznowić nagrania, ale wygraliśmy rundę. I uzupełniło mi się trochę karnetu. Tak myślę, że jeszcze jedną rundkę zrobimy i będzie git. Tu jest jakiś nowy event. No to lecimy. Kolejna rundka. Tu, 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 tu. Dobra, mamy jakiegoś tutaj jakichś graczy. Nam dobrali. Mira jakichś randomów. Jakiegoś ricocheta mi dobrali tu. A mamy blisko skrzynki, więc możemy szybko blisko po skrzynki iść. I szybciutko, szybko pozbieramy skrzynki. Mam jakiegoś Edgara. Mamy skrzynki.
Song is for you all. Emotional damage.
Dobra. Kurde, muszę uważać. Tam jest ten. Tam jest tamten. O kurwa! Nie no, Oze! Bliziutko. Bajo! Za chwilę!
Let's make this an unforgettable moment.
Dobra, będzie wielkie starcie. Przepraszam za siostrę, no ale siostra tam się ode mnie. Tam został ten Edgar, więc no. Hu, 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 hu. Przegrywamy tą rundę. Wierzę.
Jezu, ale mi zacina. Nie, dobra, weźcie, sam mnie zabijcie. Dziękuję za oglądanie, widzowie, mam nadzieję, że wam się spodobało.